Witajcie kochani serdecznie. Dzisiaj mamy końcówkę maja, więc jak jest końcówka maja, to jest sezon i u nas przynajmniej <laughs> szał na truskawki, bo jemy je w potwornych ilościach. I dzisiaj właśnie chcemy zmiksować sobie koktajl z truskawkami. O, jedna już ucieka. Dobra, słuchajcie, dzisiaj koktajl będzie z truskawkami. Ja nie bardzo wiedziałem, z czym je, że tak powiem, zmiksować, co można byłoby wykorzystać, ale oczywiście jest pod ręką nasza książka Wachlarz. I słuchajcie, bardzo prosto znaleźć sobie przepis na truskawki, bo akurat szukamy tutaj po produktach. Ja wiem, że one są gdzieś tutaj na początku, ok, i są. Więc kto już go często używa, wachlarza, to doskonale wie, gdzie mniej więcej jakich produktów szukać. Ja wiedziałem, że z tyłu gdzieś na czwartej, piątej stronie będą właśnie te truskawki. I truskawki dzisiaj, popatrzcie, mamy wiele różnych składników, ale też musicie popatrzeć, co macie w domu. My akurat mamy w domu i mamy awokado, mamy sałatę. Tu jest szpinak, więc my oczywiście wykorzystamy naszą sałatę zamiast szpinaku. Możemy zamienić, więc Wy też równie dobrze możecie pewne składniki sobie zamienić. Jeżeli Wam coś nie pasuje, czegoś nie lubicie, zawsze możecie zrobić dowolność. To jest naprawdę nasza sugestia, natomiast możecie zawsze coś tam sobie zmienić. My do naszego koktajlu dzisiaj dodamy jeszcze superfoods. Będzie to kolagen. Więc kolagen, który pijemy, doskonale ci, co nas oglądają, też wiedzą i pamiętają, że my już go pijemy prawie 3 miesiące. Nie trzeba go dodawać do koktajlu, bo można go wypić, bo ma bardzo fajny smak, natomiast my sobie dzisiaj go połączymy z koktajlem, bo dzisiaj mamy taką ochotę i tyle. Więc równie dobrze można go zastosować bezpośrednio, jak i w koktajlu. Do rzeczy. Słuchajcie, sałatę dajemy, też mamy prosto z ogródka od naszej sąsiadki, więc dzięki Aniu bardzo za sałatę, którą mamy od Ciebie. Dzisiaj ją wykorzystamy właśnie w naszym koktajlu. No i awokado. Awokado niestety żaden nasz sąsiad nie ma, <laughs> nigdzie nie kupujemy od żadnego lokalnego dostawcy, u którego by rosło, bo nie rośnie w naszym klimacie. Ale awokado też połówkę sobie damy. No i oczywiście szklanka wody. Więc słuchajcie, zabieramy się za miksowaniem. Gdyby ktoś był bardzo mocno zdziwiony, my truskawki dajemy razem z szypułkami. A tylko dlatego, że mamy je bezpośrednio u sprawdzonego naszego dostawcy, u naszego pana Leszka. O. I truskawki lądują w blenderze. Dobra. Ok. Teraz damy sobie dwie garści, może garść sałaty, mniej więcej. My jakoś specjalnie nigdy tego jakoś tam mocno nie odmierzamy. Popatrzcie sobie. Ok. Damy sobie awokado i dodamy jeszcze, tak jak powiedziałem, szotę naszego kolagenu.
Słuchajcie, chciałem tylko powiedzieć, że my już pijemy tak naprawdę 3 miesiące kolagen. On ma 10 tysięcy miligramów kolagenu w środku. Dajemy awokado. Ma bardzo dużo witamin z grupy C, D, B, więc bardzo bogaty skład jest. Jest bardzo dobry, tak jak powiedziałem, i nie trzeba go oczywiście z niczym dodawać. My dajemy, bo tak po prostu lubimy. Mieszamy sobie i dzisiaj otwieramy. Ale pachnie. Popatrzcie, jaki gęsty. Super. To co? W sumie wszystko mamy dodane. Wszystko możemy już teraz zblendować. Dobra, przykrywamy sobie. Ale już widać piękny kolor. Ja już czuję zapach. Celowo nie zakrywałem przykrywką, żeby można było powąchać. Można zobaczyć, jak się miksuje w środku. Dobra. Ok, przelewamy. O, trochę się zamoczył, ale nic nie szkodzi, bo można go, to jest tylko woda, wytrzeć i dalej gotowy do użycia. To tak na marginesie. Słuchajcie, to jest kuchnia, więc tu się wszystko może zdarzyć. Samo zdrowie. I co? Na zdrowie. Pycha. Truskawki bardzo mocno zdominowały. Nie czujemy kolagenu, nie czujemy awokado, nie czujemy sałaty. Bardzo mocno czuć truskawkę. Wracając tylko do kolagenu, chciałem Wam tylko powiedzieć jeszcze to, że rzeczywiście paznokcie, włosy to jest petarda, bo rzeczywiście rosną bardzo szybko i bardzo dużo, bardzo mocne stały się też paznokcie. Nie są jakieś kruche, nie są łamliwe. No i oczywiście stawy. Rano wstajemy, ja przynajmniej wstaję po 3 miesiącach, prawie 3 miesiącach już picia, nie mam żadnych dolegliwości, nawet po ciężkich treningach, a miewałem takie, więc dla mnie jest to sztos. Dodatkowo na koniec mogę Wam powiedzieć, że dalej mamy na zielone koktajle 10% rabatu, więc możecie dalej korzystać i zamawiać, albo miksować koktajle, pić osobno, jak chcecie. Miłego truskawkowego dnia.